Nie mogłem dostać heada, bo nie mam łba. W sumie to chyba mam, tylko jest niewidoczny. Więc mogłem niby. Furki.
Chodzę no. Kuli. Jeszcze mi wyjebało uszycę. No i po co wklejasz już, że Gucio? Wczoraj nie było Gucia? Przedwczoraj nie było Gucia? Nie, nie było go? Mało go oglądasz? Codziennie jest?
Sperma.
No wiesz, a przecież wtedy to ja wszystko wierzę.
Wyjebane mam w to. To ja też zrobię, co powinienem i wypierdolę cię stąd, gościu. Do widzenia.
Dlatego ja to, co tam Tinkrof mu pierdolił, też we wszystko wierzył.
Bo kurwa dziewięćdziesiąt procent z was to nie powinni do drugiego człowieka w życiu na odległość ręki dopuścić.
A on specjalnie mu nagadał.
Kurwa, czemu?
Siema!
No.
Ja pierdolę.
Lepimy mamona. czterdzieści osób.
Kurwa, dobra, dawaj węgorz, dawaj go, no, snipe, snipe. Kurwa, tak jak kiedyś ci mówiłem. Dawaj, dawaj.
Tak kiedyś, no. Stare dobre czasy.
<laughs> Ja pierdolę, dobra, zaraz jestem.
Rowerkiem się przejedziemy. Udaj się do stoiska wypożyczalni rowerów. Okej.
Witeczku, jako jeden z twoich widzów, wnioskuję za tym, żeby z Mammonem zrobić jak z każdym innym i minimum trzy miesiące bana przed unbanem, a najlepiej by było, jakbyś odciął się od tego śmierdzącego zawszonego kulawego knura już na zawsze.
A właśnie, miałem zobaczyć po lewo. Czy tam nie ma? Nie, nie ma.
Jebać Regessa.
Dziękuję za rady. O, cześć Nys i dziękuję S K za gifta. Dzięki. Czemu wczoraj streama nie było? Star. Miał być, no miał być, ale nie szło mnie dobudzić. Wstałem po dwudziestej pierwszej. dwudziesta pierwsza czterdzieści chyba wstałem. No, no nie wiem, no. Nie dało rady. Chyba mnie z sześć razy Kasia budziła i, i powiedziałem, że śpię. No i co? No i spałem.
Takie małe rzeczy zresztą. Dzięki wam suba, serce ciebie. Tak jak to, że... <laughs> że jak miał bana trzydzieści dni, wtedy za chyba za P-Worda czy coś, to wysyłał swój PayPal i prosił ludzi o pieniądze na jedzenie. Kurwa, znam.
Dobra. Mam cię. Nie. <laughs> Kurwa mać. No nie ma opon, nie ma koła. Nawet się nuta zgrała do sytuacji na drodze.
W sumie to taki dostawczak to nawet lepszy niż zwykła fura teraz, bo jestem masywny. <laughs> Kurwa. No nie mogę, no. Oj, coś się zespało. Kurde, tylko jak ja stąd wyjadę, jak jest ten pociąg tu?
Hej Witek, mój kolega powiedzmy Wladimir ma koleżankę powiedzmy Zuzię, jest w niej zakochany, jednak póki co ogranicza się to do wspólnego grania w ligę i nie ma pomysłu na kolejny krok.
Chyba że drugą stroną. O. Przepchniemy.
Dałbyś mu jakieś rady, co mógłby zrobić? Uśmiech.
Nie. O kurwica, chyba że wsiądę i przeparkuję.
Idealnie.
Nie wiem gdzie iść.
Chamber, where are you from, bro?
Poland. Wstyd jak chuj teraz.
Huh?
Łbi mi się kręci, jak tak z tą kamerą.
Kto napisze, na czym Michelle ma stopy, wygrywa gifta.
Oj. Mogę się domyślać, na czym miał. Pewnie w tirki grał.
Stazją się stało? Bo ja to podejrzewam, kurde, w sumie czemu ona tak by zniknęła.
Nic się nie stało. Pomawia.
Jak klientka znika tak nagle, to kurwa nie wiem, to nie to, że sugeruję, ale może w ciąży jest czy coś, no nie? Może dziecko urodziła. Ona była ze swoim facetem dosyć długo chyba, z tego co mi się wydaje. Pamiętam, że Stazja zawsze wszędzie jej była, od dłuższego czasu Stazji nie widzę w ogóle. No.
No ale ona pół roku nie streamuje, ale na Instagramie jest aktywna.
Trzeba widzowie jakąś kobitkę sobie znaleźć.
Biegnij? No biegnę, biegnę. Nie muszę pierwszego miejsca mieć nawet.
A little space?
O kurwa!
Personal space, please.
Ej, jest obok mnie!
Tu jest.
Boże.
Jest tu, jest tu.
Nic nie mam.
Nie, nie było on bana. Dobrze Keli. Udało się jakoś. Przeszedł mu na lewo, nie widział nawet. O, czy, jeszcze. I zobacz. Oni wyszli.
Hej Witek, mój kolega powiedzmy Wladimir ma koleżankę powiedzmy Zuzię, jest w niej zakochany, jednak póki co ogranicza się to do wspólnego grania w ligę i nie ma pomysłu na kolejny krok, dałbyś mu jakieś rady, co mógłby zrobić?
Hej. Nie.
My rep don't count for nothing no more.
Nie znam sytuacji dokładnie, widzu. Ale brzmi to źle. <laughs> Brzmi to jak dobra przyjaźń chyba, albo znajomość, bądź też koleżeństwo. O, auto za...